Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć troszeczkę o mojej pielęgnacji po kąpieli i w zasadzie też w trakcie tej kąpieli. Mi jest bardzo ciężko zmusić się, bardziej zmobilizować do tego, żeby po kąpieli używać balsamów do ciała. Przez bardzo długi, długi okres w ogóle zapominałam o tym etapie pielęgnacji ciała, a później się dziwiłam, czemu moja skóra jest sucha, szorstka i jakaś taka nieładna. Zmieniło się to jakieś 1,5 roku temu, w zasadzie kiedy tak naprawdę zaczęłam się porządnie interesować pielęgnacją włosów, zmieniło się zupełnie wszystko, jeżeli chodzi o pielęgnację i ciała, i buzi, bo tak naprawdę zaczęłam ją stosować tak mocno. No ale cóż, lepiej późno niż wcale. Kosmetyków do kąpieli i po kąpieli nie mam aż tak dużo, chociaż swojego czasu miałam chyba z 15 balsamów, no ale ze względu na to, że właśnie ich nie używałam, no to one sobie leżały i dokupywałam nowych i nowych i nowych i mój partner w końcu mówił, żebym albo zaczęła to używać, albo żebym przestała kupować. No i przestałam kupować i zaczęłam używać, a też się to zbiegło z tą pielęgnacją włosów, twarzy, także tutaj wszystko fajnie się razem złączyło. Miałam co zużywać. Słuchajcie, kąpiel zaczynam. W zasadzie mam wannę. Kiedy miałam prysznic, było więcej takich fajnych rzeczy, które używałam i łatwiej mi było ich używać w trakcie kąpieli, ponieważ w wannie, no jak już się położę, to już mi się nie chce wstawać, myć, szorować, no ale dlatego znalazłam zamiennik. Używam do wanny peelingu, w zasadzie to jest sól do peelingu z bingospa. Jest to sól z skałą wulkaniczną i czerwoną herbatą. Ona tutaj wygląda tak, jakby miała duże granulki, ale to jest naprawdę sól. Drobniuteńka sól, kiedy w kontakcie z wodą ona się tak jakby rozpuszcza, to jest rewelacyjnym peelingiem. W trakcie kąpieli świetnie można tak jakby zbierać z dołu wanny tą sól i sobie wmasowywać w ciało. Świetnie peelinguje, a do tego nawet ładnie pachnie. Skład jest krótki, ja lubię krótkie składy, szczególnie w produktach do kąpieli, bo z reguły są one długie i jakoś tam napakowane wszystkimi możliwymi SLS-ami. Tutaj jest SLS, ale jest on na chyba 4. albo 5. miejscu, także peeling ma dość dobry skład. Ja bardzo go lubię i ostatnio w ogóle polubiłam sole do kąpieli. Ja szczególnie też bardzo lubię kule, które musują. Także sól polecam, jest fajna.
Do peelingu jeszcze ciała, już mówiłam Wam o tym w ostatnim filmiku, używam Alverde peelingu. Ten peeling jest z wiórkami kokosowymi, ale tak jak Wam wspominałam, on ma też w sobie takie granulki jakby piaskowe, które pomagają złuszczać naskórek. Ja nie będę się o nim rozwodzić, bo już mówiłam w ostatnim filmiku o nim, jeżeli jesteście ciekawe, to zapraszam do innych odcinków. Mimo wszystko wiele dziewczyn go nie lubi i ja go lubię. Dla mnie jest ok. Wystarczający. Po kąpieli nie mam tutaj jeszcze płynu do kąpieli, ponieważ mi się skończył, ale płynów używam bardzo rzadko. Co prawda lubię się położyć w tej pianie, ale później nie chcę się tej piany zmywać, dlatego robię to bardzo rzadko. Teraz po kąpieli zaczęłam stosować olejek z Alterry. To jest na celulit. W grudniu, nie, w lutym, przepraszam, wybieram się nad morze, w góry. Po raz pierwszy będę uczyć się jeździć na nartach, ale wybieram się też do hotelu, w którym będzie basen i tam będziemy z niego korzystać, więc chcę wykorzystać okres zimowy na pozbycie się celulitu. Mam go już coraz mniej na szczęście, ponieważ pomaga mi w tym nie tylko ten produkt, ale jeszcze jeden, o którym wam później powiem. I jest z nim coraz lepiej, plus ćwiczenia, ale jeszcze go widać, tak? Więc no tutaj niestety, jak wiemy, jeżeli przestajemy używać produktów na celulit, no to on niestety wraca, więc do końca życia <laughs> produkty antycelulitowe. Olejek wielofunkcyjny, tak? Bo oprócz stosowania go do pozbycia się celulitu, używam go również na włosy i do masażu. Dzisiaj miałam go na włosach i ten się nie sprawdza. Z limonką bardziej. Może będzie lepiej działał na celulit. Jak już jesteśmy przy temacie celulitu, to pokażę Wam też produkt, który pomaga mi właśnie pozbyć się celulitu i to jest rewelacyjny produkt. Ja o nim też już mówiłam w poprzednich filmikach, tylko że był to taki filmik bardziej produktowy, opisujący go i właśnie tam znajdziecie wszelkie informacje za, przeciw i wszystkie przeciwwskazania, które w tym produkcie, na które powinniście zwrócić uwagę. Jest to termożel z bingospa z kofeiną. Najmocniejszy produkt na celulit, jaki miałam do tej pory. Działa świetnie. Pokażę Wam konsystencję, chociaż już to pokazywałam, bo już uwielbiam ten zapach cynamonu. W poprzednim filmiku galaretka, dosłownie galaretka, wchłania się maksymalnie szybko, naprawdę, a jest tak wydajny. Wystarczy odrobina, żeby posmarować całą nogę. Także naprawdę świetny produkt. Polecam Wam go jeżeli macie ochotę, bo działa. Z tym, że no mówię, jest kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, jak smarujecie nim ciało, trzeba uważać na miejsca intymne, żeby tam się przypadkiem ten produkt nie dostał, bo będzie Was tak piekło, że to jest nie do wytrzymania. Wiem, że dziewczyny używają go też do body wrappingu i sprawdza się jeszcze lepiej, bo szybciej zaczyna działać. Naprawdę ten produkt to jest moje drugie opakowanie i ja go ubóstwiam. Naprawdę jest rewelacyjny. Kiedy moja skóra jest sucha, a z reguły też smaruję tym produktem, który Wam zaraz powiem, tutaj górę ciała, jest to jedwab do ciała bingospa. Jedyny minus to, jak wspominałam w filmikach, to jest to, że nie ma tutaj pompki. Ale tą pompkę można sobie dokupić osobno, nawet w aptekach są. Ja nie potrzebuję, tak? Ja go stawiam w łazience do góry nogami i on mi sobie tutaj ładnie ścieka. Później przy odkręcaniu bardzo łatwo wydobywam go na rękę. Także jak kto woli, tak? A to jest przydatne w momencie, kiedy wyjeżdżamy gdzieś, tak? Bo możemy zakręcić buteleczkę i nic nam się nie stanie. Ładnie pachnie, fajnie nawilża i co ważne, to bardzo długo utrzymuje się to nawilżenie. Lubię, naprawdę lubię i przyjemność, bo używanie tego produktu, bo się rewelacyjnie rozprowadza, szybko się wchłania, nie klei się i ma delikatny zapach. Taki fajny, taki sympatyczny. Kiedy potrzebuję opalenizny, <laughs> to używam balsamu brązującego z Ziai. Kiedy zrezygnowałam całkowicie z solarium, to jest produkt, który jest u mnie na półce cały czas. Nie używam go codziennie, ponieważ to jest dużo zabawy. Przed większymi wyjściami ten produkt nakładam na ciało i tutaj jest napisane, że po tam 2 czy 3 dniach pojawia się koloryt i można go pogłębiać. U mnie <laughs> pojawia się on już po 3-4 godzinach. I jedno takie posmarowanie, bądź dwa, wystarczają mi zupełnie, nie potrzebuję więcej. Niesamowicie wydajny dla mnie produkt. Po prostu tą butelkę mam już 4-5 miesięcy, ale też no wiadomo, nie używam go codziennie, więc no ta wydajność tutaj ciężko jest ją w jakiś sposób konkretnie określić, tak? Mimo wszystko produkt jest świetny. Co prawda najgorzej mam tutaj, bo on, mimo tego, że jak nim smaruję, to właśnie wyginam tak rękę, żeby dobrze tutaj w te wszystkie zakamarki wszedł ten balsam, to on zostaje, tak? Latem fajnie rozświetla. Fajnie, naprawdę, zimą tego nie widać, ale latem pod słonko ma takie drobinki, które naprawdę fajnie rozświetlają. I ostatnią rzeczą, którą notorycznie udaje mi się zapominać, jest krem do biustu. Po prostu Marzy mi się piękny biust, tak? Ale no, raz na ruski rok, jak mi się przypomni. Zostało tego tyle, przyznam się Wam szczerze, że zostało tutaj 1/3 opakowania, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że czasami smaruję nim ciało. Do czego się w ogóle nie nadaje. Naprawdę się do smarowania ciała nie nadaje. No ale co się dziwić, jest to krem specjalnie do biustu. Skład ma po prostu boski, dlatego pokusiłam się, żeby posmarować nim ciało, ale się do tego nie nadaje. I nie mogę nic powiedzieć. Nie wiem, czy działa, nie wiem, czy ujędrnia, nie wiem, czy podnosi, bo używam go tak rzadko, tak sporadycznie, ale pachnie tak pięknie, że no nie mogłam odmówić sobie zakupienia go. Tym bardziej, że no miałam już jeden produkt o tym zapachu i wiedziałam, jak on pachnie. Nie do ciała, ale chciałam mieć coś do biustu. No niestety, no, zapominam. Także może w końcu jakoś systematycznie do tego podejdę, tak jak teraz podeszłam do smarowania ciała. W zasadzie to by było tyle, jeżeli chodzi o moje produkty do pielęgnacji ciała. W zasadzie nie brakuje tutaj niczego, o czym chciałabym Wam jeszcze powiedzieć. I to chyba byłoby wszystko, także dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, cześć!